Hejeczka wszystkim. Według mnie sezon dziesiąty jest spoko. Na pewno jest lepszy od trzeciego, bo to jest wesołe miasteczko. Rzecz jasna, teraz zrobię coś dla kogoś. Posłuchajcie, wracając. Dzisiaj zrobię odcinek na koncie przyjaciółki. I jak zawsze zbiorę tajemnicę, tylko że tym razem zbiorę tajemnicę mojej koleżance Oliwii. I znając jej przyjaciół, pewnie się trochę przestraszą, że koleżanka Oli odwiedzi jej konto, więc tak zwłaszcza to wiem, jak to trochę wypadnie. Ale ja już powiedziałam Oli, że chcę jej zabrać tajemnicę, no to mi pozwoliła. Ale zanim to zrobię, popatrzcie się, dla mnie najfajniejszymi rzeczami z tego Nexusa jest ten kubek z wylewającym się miodem. To jest chyba kubeczek tej kaczmarki. Kaczmarka w ósmym sezonie miała właśnie taki kubek z miodem, tylko był taki jakby w różne wzory. Dobra, kolejnym, co mi się podoba, jest ta chmurka i ta duża chmurka tutaj. Ja sobie chyba zrobię tą chmurkę. Zrobiłam już tego unicorna, tylko mają, ma żywsze kolory na włosach niż ten unicorn. Ale teraz mam gorsze zadanie. Muszę zebrać dwa tysiące kryształów ziemi. Chyba więcej, bo dwa tysiące garstek ziemi potrzebuję na kwarc. Więc na pewno będzie więcej niż dwa tysiące. Popatrzcie się, to wygląda jak kopalnia Ziggy, tak z oddali, patrząc na tą zjeżdżalnię. Ta tęcza chyba nie jest normalna. Ogólnie, ja się z kolegą założyłam, że ehem, że ósmy sezon to będzie wesołe miasteczko, a on mówił, że dziesiąty sezon nie będzie wesołym miasteczkiem i po prostu się wkurzył. Bo ja jeszcze, ja jeszcze do niego nie pisałam, ale do niego napiszę. Posłuchajcie, co do zielonego klucza. Hej, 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 Boże, czekaj. Nie, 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 nie. Uff. Posłuchajcie, jeśli chcecie zebrać klucz, doradzam spaść tą stroną. Bo, bo, bo właśnie, bo jak tylko spadniecie... Nie, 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 musi, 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 muszę, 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 muszę. Widzicie? Musicie spaść tą stroną siebie, czyli ty, ty jakby bokiem do strony ściany, a tyłem do zapadni. Wtedy zdobędziecie klucz i po prostu staniecie tyłem i to was wypcha. Proste jest, no nie? Wydaje się proste, tak jak mówiłam. Może wydawać się proste, ale wcale takie nie jest. To samo będzie z niebieskim kluczem. Tylko niebieski klucz jest sto razy gorzej. Ja już tajemnicę zebrałam, ale pokazuję te klucze dla przypomnienia. Żółty może poczekać. Więc tak, teraz będziecie musieli tak, żeby, żeby będziecie musieli spaść na te strzałki. Nie, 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 kurde, zminęłam, trudno się mówi. Widzicie? To wcale nie jest takie proste. Dobra, to ja do was wrócę, tylko zatrzymam się na miejscu koło wejścia do klucza niebieskiego. Dobra, jestem już na miejscu. I serio, to nie jest takie łatwe na telefonie tu wejść. Poprę moją koleżankę, która też prowadzi kanał. I życzę ci, byś sobie go rozwinęła. A ja teraz jakoś muszę trafić do tej przeklętej dziury. To nie jest takie proste. Chociaż mogę zrobić te kryjówki kluczy dla zabawy. Dobra, teraz się... Ech. Zaraz wracam. Dobra, no to teraz wychodzimy stąd. Nie wiem, po kiego dali grawita, ale okej.
Um, ktoś mi powie, dlaczego ja nie mogę wyjść? Gdzie ja jestem? Właśnie, powinien mnie ten portal wyrzucić na zewnątrz. No dobra, użyję tego... Co jest? Ej! Ach, wreszcie, dziękuję. O, jaki bug. Po prostu genialnie. Ile jeszcze razy mnie ten bug wyrzuci? Myślę, że już nic. Dobra, posłuchajcie, teraz jeśli chodzi o żółty, on też tu jest. Tylko nie poradzicie sobie bez sprayu. Ja mam jeszcze dwadzieścia sprayów na próbę, więc... Posłuchajcie, chodzi o to, że niebieski... O, ktoś tu już użył przede mną sprayu. Widzicie te trójkąty w ścianie? To tam mamy wskoczyć. Uff. Ciekawe. Hmm, trampolina. No i dobra, dla przypomnienia macie już jeden, drugi i trzeci. E, kolejny kluczyk jest w pszczółce, ale pszczółką zajmiemy się potem. Najpierw pójdziemy do Blokbiorna. W sumie jesteśmy koło niego, więc wcale nie będzie dużo szukania. Ja jeszcze się nie okiełznałam z tym, z tym, z tym, z tym, nie z tym, z tym, z tym. O, jestem za mała i mogę nie wlecieć do dziury. Ja się jeszcze, szczerze to nie okiełznałam z tym, z tym światem, bo jest taki wielki, mi się wydaje. To jest jak, to jest jak Luna Park, wesołe miasteczko. Wysypy jest nudne. Coś ty powiedział? Ej! Lukas! Dla mnie Blockstar Planet jest zarąbiste. A dla ciebie Momio? Boże, Momio! Też miałbyś taki, gdybyś grał tyle, co ja. Posłuchajcie, według mnie to Momio jest nudne. Grałam kiedyś w to Momio. I jeszcze mi konto z Momio zostało, ale ja już tam nie gram.
No dobra, jeśli według Lukasza dla niego Blockstar Planet jest nudne, to chyba ma coś nierówno w głowie, bo dla mnie Blockstar Planet jest odjazdowe. Tak się przywiązałam.
Ja wolę Blockstar Planet. Jest tyle z... tu fajnego. Czekaj, jak? Coś ty powiedział?
Tyle tu już y, gram, że szkoda mówić. Zajmuję się pomaganiem z kluczami, bo lubię pomagać, nie to co niektórzy gracze.
Tak się przywiązałam do tej gry, że nie mogę odejść. A on mówi, że jest nudne? Czekajcie, gdzie jest ta... Mm... Nie widzę jej. Ech. Czekajcie, jaki ona miała nick? Tę, tęczowa lala trzy. Czekajcie, zaraz wracam. Posłuchajcie. Napisałam... O, ona tu nadal jest. Tęczowa lala trzy tu nadal jest, to spoko. Ale nieważne, ja już ją znalazłam przez szukanie, więc nie będę się tu... Posłuchajcie, planuję zrobić dwa odcinki z dwoma ludźmi, z dwoma z ekipami wysypy. Jeden, tato mówił, że zbieranie kamieni jest nudne. No bo w pewnym sensie zbieranie tych kryształów z kopalni, piekła i tak dalej dla ciebie jest nudne. Dla nas jest nudne. Ale z drugiej strony też fajne, bo mamy do level i H P. Planuję zrobić niektóre kryształy ciężej znaleźć. Dobra, tu Ziggy ma rację. Posłuchajcie, chciałabym zrobić, że armia Ziggy i Starblock przejmuje Blockstar Planet. Czyli patrzcie się tak. Macie tą Zigę Starblock. Kto ma wagony, to powiem, który to kolor. Bo ja wiem, bo zrobiłam jej replikę. I dokładnie właśnie wyświetla się wam na pasku, tylko że ja nie jestem teraz Ziggy, tylko kim? Level. To jest skin z tytułem ile brakuje wam do leveli. Czyli możecie tam pisać komy, ile wam trzeba do leveli, to wam mogę pomóc. Bo i tak mi się troszeczkę nudzi, bo nie mam komu dawać, więc jak będę dawać komuś uśmiechy, to nawet będzie fajnie.
Chcesz grać? Yy, tak, Ziggy, chcę. Z... Kurde, nie Ziggy. Aj! Uderz się w głowę, to jest Rita Blasta. <laughs> Tak, Rita Blasta, chcę zagrać w grę Rozwal ci łeb na walce. Wiesz, Rita, w to chcę zagrać. Ja cię tak nie lubię, że normalnie chciałabym, żebyś nie istniała w tym Blockstarze. Posłuchajcie, kto nie lubi Rity Blasty i walk, weźcie sobie jej skina. Jest jej skin w postaciach i po prostu na skinie z przodu zróbcie taki duży czerwony X i go użyjcie. Będzie wtedy zabawnie. Masz ochotę w coś zagrać? Tak, Rita, mam ochotę stuc ci... Ehem. Mam ochotę cię zatłuc na kwaśne jabłko i pokroić do sałatki, żebyś tutaj nie była. Cześć, Emma. Cześć, kolego. Kolego, kolego, koleżanko, Dex, ty się mylisz? Ach. Czekajcie, idę do Blockbjorna. Jeśli chcesz zmienić swój wygląd, zobacz najnowsze części Blockstar. Są niesamowite. Aha. Dobra. Zajrzyj do sklepu mojego klocka, mi spodoba ci się. No, problem w tym, że już nie masz dla mnie żadnych klocków do kupowania. Jedynie co mogę kupić u ciebie, to te nowe cząsteczki. Dobra, patrzcie się. Ja naprawdę nie mam już co kupować. Wszystkie klocki. Jedynie jaki klocek mi dostał, to super leczenie za osiemset tysięcy. Wszystko mam poza jednym klockiem. Nawet nie chce mi się w to patrzeć. Ludzie, ja już kompletnie nie mam co kupować. Nawet nie chce mi się patrzeć. Dobra, wejdziemy do dodatki do światów. dziesięć tysięcy ryby i dziewięć tysięcy meduzy. Proszę. I co? Proszę. Mam już wszystko. Ledwo cokolwiek się pojawi, wykupię od razu. Ludzie, ja już nie mam co kupować. Ja mam wszystkie dodatki. Czekajcie, jedynie jakiego dodatku tu nie widzę, to dodatków stworzenia Ziggy. Ponieważ tworzenie Ziggy... Widzieliście zapewne nowe bramy w tworzeniu, prawda? Właśnie o to mi chodzi. Ja obecnie zbieram dwa tysiące ziemi. Patrzcie się, to są właśnie te cudowne nowe bramy. Kiedyś w odcinku wam mówiłam, co chciałabym, żeby dodali? Żeby dodali bramę duszkowego lotu. Przejdź przez tę bramę i zyskaj moc latania. Przejście nie wymaga klucza. Okej. Chciałam też bramę kurczenia i dostałam. Dodatek do światów. Przejdź przez tę bramę i skurcz się do malutkich rozmiarów. Przejście nie wymaga klucza. Okej. I brama tego sezonu. Przejdź przez tę bramę i zmień się w losowego zwierzaka. Przejście nie wymaga klucza. Okej. Kiedyś mówiłam, że będę, że chcę, by dodali bramę powiększającego sprayu, sprayu szybkości sprintera i sprayu pomniejszającego. Jedną z tych trzech dodali. Ale patrzcie się, co na nie trzeba. dziesięć kul tajemnic. dziesięć! Na dziesięć kul trzeba dwadzieścia tajemnic! Ludzie! Czy wy to widzicie? Bo idzie to na tablicę. Posłuchajcie, na bramę duszkowego lotu dałabym maksimum trzy kule tajemnic. Trzy, bo nie zasługuję na więcej. Na bramę kurczącą dałabym maksimum jedną kulę, no dwie kule tajemnic.
A tu dałabym hm, też dwie. Na zwierzaka i na kurczenie dałabym, dałabym tylko po dwie kule tajemnic, a na lot trzy kule, bo wtedy na wszystkie trzy bramy zużylibyśmy tylko siedem kul tajemnic, tak jak mam, no nie? Patrzcie się, na te dwie posiadam składniki. Ale na to, żeby mieć aż sto kamieni księżyca i dwieście puch powietrza? To jest minus tej lotniczej bramy, więc nie dziękuję. Już mamy bramę latania, mamy bramę mniej większej grawitacji, jest niezmywalna, prawda? Jeśli coś wam zostało z tych ciastek, bezy i jabłka, to możecie pooddawać na monety. I to jest plusik, tylko że jedno takie coś daje chyba jedenaście? No dziesięć, jedenaście monet, bo, o, jedenaście, bo losowo idzie. No, ja mam tego tyle, że muszę pooddawać. Niby mam na kilkanaście gadżetów, ale nie będę marnować. Mam na spray, ale nie będę marnować, bo ja zbieram na ten głupi klocek kwarcowy, ale zaś tu trzeba cztery tajemnice, czyli żebym zrobiła trzydzieści cztery kule tajemnic. Potrzebowałabym sześćdziesiąt osiem kryształów tajemnic. Na trzydzieści cztery kule tajemnic musicie mieć sześćdziesiąt osiem kryształów tajemnic. Wy to rozumiecie? Czy idzie to na tablicę? Oni przesadzili z tymi bramami. Jeśli mam wydać dziesięć kul tajemnic, to chyba na zwierzakomanię. Bo brama kurcząca jest fajna, ale Mikrus chodzi tak powoli. Haruga. Poczekajcie, bo Haruga coś dostępny muszę sprawdzić. Najnowsze Blockstar. Aha, Haruga, fajne parkoury robisz, tylko czy nie przesadzasz? Nie wierzę. Ona zrobiła to molo. Dobra, posłuchajcie. Haruga, jesteś szalona. Szalony. Zrobiła molo. Posłuchajcie, w sumie też mogę zbudować to molo, tylko pytań, mam wszystkie klocki, więc będzie zabawnie. Tylko pytanie, na ile to molo jest wysokie. Udostępnisz to znaj? Haruga, czy ty kopiujesz rzeczy Nexa? No nie wiem, czy ten pies jest taki wielki, ale przyznaję, że bardzo pięknie ci to wychodzi. Posłuchajcie, Haruga nie ma sobie równych. Haruga, no nie wiem, czy to wszystkie twoje klocki. Ja mogę mieć chyba ich więcej. Wiecie, jak poukładam te klocki? Zrobię je sezonami. Wszystkie z szóstego sezonu osobno, i tak osobno, i tak osobno. Posłuchajcie, Haruga... Nie, to jest z cukierkowego Nexa, sklep Penny. Haruga, ty nie masz sobie równych. Po prostu... Po prostu... Mm, nie wiem, Haruga, co ty masz do tego Nexa, że budujesz... Piłeś kiedyś kawę? Tak. Y, Haruga, to jest kubek z Nexusa, tylko on jest do góry nogami. Także myślę, że Haruga po prostu przeszł, przeszedł samą siebie. Przeszła czy przeszedł, bo nie wiem, kto gra. <laughs> Serio, ona jest trochę taka tajemnicza, ta Haruga, więc... Czy to on, czy ona, ktoś wie, bo ja nie mam pojęcia.
Ale jeśli mam powiedzieć, to skiny są bardzo ładne. Dla pięciu osób zrobię skina. Posłuchajcie, możecie dowolnie pomalować sobie tego skina, bo to jest uniwersum, czyli możecie go pomalować jak chcecie, twarz jaką chcecie. Ale szczerze powiedziawszy... Aha, Chester Halloween. Penny. To jest ta Penny z tego Nexa. To ją użyję. Chociaż nie przepadam za sklepiarką. Harua... Mm. Chester... No, troszeczkę mu brakuje do Chestera z tego Nexusa, ale w dobrym kierunku idziesz. Także jeśli mam być szczera, to ta osóbka nie ma sobie równych. Naprawdę, nie ma sobie równych. Więc teraz pójdziemy sobie mm, do koleżanki, do Oliwii i zbiorę jej tajemnicę. Przy, przyspieszyłem, że odcinek będzie trwał około dziesięciu minut, ale przyspieszę go, żebyście mniej oglądali. Bo nie chcę robić jak Kamlox z ponadgodzinnych filmików. Także sobie pójdziemy, ale najpierw idę na czacik. Butelka miłości. Nie no, co wy macie z tą miłością? Aha. Cześć, Zafira. Jak zwykle patrzysz... Czy ja mam wrażenie, czy to był jakiś krótki nick? Nie, to nie... Gdzie jest ten krótki nick? Dobra, nie wiem, do kogo należy ten świat, ale jest całkiem fajny. Jednym słabością tego czatu jest Mikalo. Ja? Księżyc? Księżyc! Muszę dorwać księżyc. Ja nie cierpię tego Mikalo. Jeśli mam być szczera, to wolę od Mikalo Talix. Zaś od Talix wolę chyba Natix. Zaś od Natix wolę Bazukel. Zaś od Bazukel wolę <clears throat> Kamloxa. Zaś od Kam zaś Kamloxa w tym... Od... Ej, co to za nick? Taki króciutki. E, czemu ona nie ma nazwy? Czemu ta dziewczyna nie ma nazwy? A to dobre. Ona nie ma nazwy! Ej! A to dobre. Posłuchajcie, także od Kamloxa wolę Cikaka, zaś od Cikaka <clears throat> wolę <clears throat> Lansy, a od Lansego? E, chyba nie ma już nikogo. No, także lubię ich, ale Mikalo nie cierpię. Nie lubię Mikalo. I życzę Kamloxowi, by przebił Mikalo w sławie. A Mikalo niech spadnie na dno, bo go nie cierpię. Powiem wam tak. Mikalo, okej, jest git, bo ma popularność, ale przez tą sławę YouTube woda sodowa uderzyła Mikalo do głowy i zamiast miłego youtubera macie kogoś, kto ponoć dzbanuje. Ja słyszałam od koleżanki, że Mikalo ponoć dzbanuje za plecami, ale czy to prawda? Nie mam pojęcia, więc nie osądzam Mikalo, póki nie dowiem się, czy to prawda. Tylko słyszałam takie pogłoski. Także teraz sobie wychodzę i pójdę zebrać koleżance tajemnicę, by miała ją z głowy. Choć mam jeszcze trzydzieści trzy dni.
Si tú quieres mi amor, déjelo en la mano del destino. No diga que no. Una vez más, ¿cómo te explico que si tú te vas, al cielo te sigo, que por tu amor al mundo le digo que no hay nadie más? Sabes lo que quieres, no lo puedes negar más. Tu voz me lleva como lo hace el viento. Quiere que me aleje y voy perdiendo el aliento. Y no saben que solo te quiero amar, yeah. Sabe que este amor no es capricho, es verdad. Que con esos ojos dicen no aguanto más. Yo te quiero a ti, ven y vámonos ya. Lo que digan no importa, nah. Una vez más, ¿cómo te explico que si tú te vas, al cielo te sigo, que por tu amor al mundo le digo que no hay nadie más? Baby, una vez más, ¿cómo te explico que en mi mente estás? Que te necesito, que si tú te vas, al cielo te sigo sin mirar atrás. Una vez más, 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 una vez más, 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 una vez más, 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 una vez más. Una vez más y más, paremos, no perdamos el tiempo. Sé que no soy cualquiera y si solamente espera yo, el corazón daría una vez más, yeah. Sabe que ese amor no es capricho, es verdad. Que con esos ojos dicen no aguanto más. Yo te quiero a ti, ven y vámonos ya. Lo que digan no importa, nah. Una vez más, ¿cómo te explico que si tú te vas, al cielo te sigo, que por tu amor al mundo le digo que no hay nadie más? Baby, una vez más, ¿cómo te explico que en mi mente estás? Que te necesito, que si tú te vas, al cielo te sigo sin mirar atrás. Dime que por mí vendrás, que hoy te quedarás, amor, que no me olvidarás jamás. Dime que por mí vendrás, que hoy te quedarás, amor, que no me olvidarás jamás. Una vez más, ¿cómo te explico que si tú te vas, al cielo te sigo, que por tu amor al mundo le digo que no hay nadie más? Baby, una vez más, ¿cómo te explico que en mi mente estás? Que te necesito, que si tú te vas, al cielo te sigo sin mirar atrás. Una vez más, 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 una vez más, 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 una vez más, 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 una vez más. Una vez más, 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 Una vez más, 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 una vez más, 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 una vez más.
Zamknij oczy, znajdź się tam, gdzie chcesz. Nie przejmuj niczym się, wsłuchaj się w powietrza ciężki dźwięk. Nie musisz nigdzie biec. I na parę chwil uciec parę mil, i na parę chwil spojrzeć w oczy i znaleźć sens w biegłości dni. Nie przeszkodzi nam już nic. I przed siebie, wciąż przed siebie, tak jakby to ostatni raz. I przed siebie, ja dla ciebie mogę zatrzymać w miejscu czas. Przed siebie, tak jakby to ostatni raz. I przed siebie, ja dla ciebie mogę zatrzymać w miejscu czas. Mogę zatrzymać w miejscu czas. Zamknij oczy, jesteś właśnie tam, gdzie ułożyliśmy plan i szukając coraz wyższych wzgórz, nie słuchamy innych już. I na parę chwil uciec parę mil, i na parę chwil spojrzeć w oczy i znaleźć sens w biegłości dni. Nie przeszkodzi nam już nic. I przed siebie, wciąż przed siebie, tak jakby to ostatni raz.
Koleżanka mojej przyjaciółki Oliwii pomyślała, że ktoś nieznany weszedł na jej konto. Oliwia pozwoliła mi wejść, żeby zebrać jej tajemnicę i właśnie to zrobiłam, więc nie mam pojęcia, za co tamta jest tak zła. I na serio, szykuję odcinek Armia Ziggy Starblock atakuje Blockstar Planet. Kto ma wagon, to do mnie piszcie, powiem wam, który dokładnie to kolor. Jest podobny skin Ziggy. Jedynie co musicie zmienić w tym skinie Ziggy, to usunąć kryształ i zrobić tak rękę, jak ona ma na wagonie. I tylko tyle trzeba. Szykuje się też odcinek sto Brita Blasta, jak mówiliśmy w drugim sezonie, bo próbowała wysadzić Dojo. Ci, co nie lubią Rity, wziąć sobie jej skin i czerwony X. Ja taki X zrobię. Robicie skina sto Brita i mamy na odcinek. Piszcie.